Cześć, witajcie w szybkim stroju dnia. Więc ogólnie chciałam bardzo nakręcić ten filmik, jednak nie dało się nakręcić go przed wyjściem. Jak zwykle nie mam nigdy czasu, gdy wychodzę na imprezę nigdzie. I nagrywam teraz, jak już wróciłam, więc jestem u siebie w pokoju i pewnie jakość jest okropna. Wybaczcie za to. Byłam właśnie na takiej imprezie dzisiaj wieczornej, takiej Christmas party, które są bardzo popularne tutaj w Anglii. Wokół świąt i po świętach też są organizowane. Często są organizowane właśnie z pracy i właśnie my byliśmy zaproszeni na taką imprezę. Była dosyć, dosyć taka elegancka impreza, więc było kasyno, były różne przedstawienia magiczne i też tam piosenkarze, obiady, wszyscy stali przy stolikach, potem były tańce i tak dalej, więc to było dosyć eleganckie, ale musiałam założyć coś, co nie będzie aż tak może zobowiązujące, aż tak za bardzo eleganckie, więc coś, w czym bym się dobrze czuła i mogłabym tańczyć. Więc ogólnie mówiąc, tylko tak szybko powiem, że teraz jestem już w ogóle po imprezie, więc jest godzina 3 w nocy i tak, moje włosy już są proste, prawie że wyprostowane. Możecie zobaczyć, jak takie fale wyglądają po paru godzinach. Mój makijaż już też jest taki ledwo, ledwo. No i tak, żadnej pomadki nie mam i tak dalej. No ale możecie tak zobaczyć na żywo, jak się prezentuje. Więc założyłam na siebie taką sukienkę z Zary. W ogóle wybaczcie za bałagan z tyłu, ale właśnie jeszcze nie sprzątałam <laughs> ogólnie, a zawsze, nie wiem, czy wy też tak macie, ale zawsze jak sprzątam, zawsze jak wybieram się na imprezę, to po prostu zostawiam taki bałagan za sobą, to jest niepojęte. Więc założyłam taką sukienkę, jak zobaczycie, taki tył ma bardzo fajny, taki wycięty, mi się bardzo podoba. Ona jest taka w stylu lat 60. Jest dosyć krótka. Znaczy, może pokażę tak, podobają mi się rękawy. Ma taką podszewkę różową też ze sobą.
I jest dosyć krótka. Widzicie teraz ten bałagan, matko, tragedia. Taka przed kolana i na to założyłam jeszcze takie buty. To są buty, pokazywałam je kiedyś na Twitterze, buty z Kurt Geiger. Buty są naprawdę niesamowicie wygodne. Jestem w tych butach od godziny 19. Teraz jest 3 w nocy, więc kilka godzin i naprawdę są wygodne. Pierwsze buty, które naprawdę są tak wygodne. Poza tym paseczki są naprawdę świetne, więc polecam wam, jeśli wchodzicie na imprezy, to zawsze bierać buty z takimi paseczkami, bo noga się o wiele mniej męczy. Więc one są w takim kolorze nude. I do tego dobrałam też pasek. To jest zwykły pasek, taki bardzo cieniutki, zapina się tak z tyłu. I tutaj ma tylko taką sprzączkę złotą, więc to bardzo pasuje fajnie do... Ma prawie identyczny kolor jak buty, więc idealnie pasuje do sprzączki też tej na butach. No właśnie włosy zakręciłam taką grubą lokówką. Leży tutaj na... O, pokażę wam. A będzie spontan w ogóle o 3 w nocy. Taką lokówką. To jest lokówka z Toni & Guy, więc ona jest naprawdę bardzo fajna. Nagrzewa się chyba do 210 stopni, więc fajnie podkręciła te włosy, ale tak delikatnie. Na uszach mam te kolczyki takie, które dostałam kiedyś od Anny Antoniny. To są chyba kolczyki z H&M, naprawdę mi się bardzo spodobały i ona mi właśnie sprezentowała. I to jest pierwszy raz, kiedy w ogóle miałam okazję założyć, ale wydaje mi się, że pasowały naprawdę świetnie do tej okazji. Nie mam nic, żadnego naszyjnika na sobie. Poza tym i tak czy siak, no mam ten duży dekolt, więc jakby to wszystko jak się wyrównało. Jakby nie chciałam za dużo zakładać. Widzicie, naprawdę ten dekolt mi się podoba, jest taki lata 60. i 50., 60. I też jeszcze mam na ręku taką bransoletkę, to też jest taka czarna bransoletka ze złotem, przewlekana złotem i z takim frędzelkiem. I jeszcze do tego miałam taką torebkę. I dzisiaj latałam za torebką i znalazłam taką torebkę w H&M-ie. Bardzo mi się podoba. Widziałam jeszcze ładniejszą w Monsoon, ale już nie kupiłam, bo była trochę za droga, więc możecie zobaczyć, tak ona się prezentowała na mnie. Pokażę jeszcze parę zdjęć. Więc jest bardzo elegancka. Mi się wydaje, że będzie pasowała mi na wiele różnych rzeczy. No i tak ogólnie wyglądałam. Tak się prezentowałam, tylko moje włosy były jeszcze ładniejsze. Wybaczcie, naprawdę wybaczcie za jakość tego filmiku. Starałam się, po prostu chciałam. Chcieliście, żebym dawała jakieś outfity, więc to pewnie jest jedyny moment, kiedy mogłabym nagrać taki outfit. No, więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wybaczcie naprawdę jeszcze raz za jakość. Będę się starała od tego momentu nagrywać lepsze filmiki. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam Was.